Dzień dobry kochani, w kolejnym vlogmasie. Dzisiaj mamy już 13? Albo 14 nawet. 13 grudnia. No, już do Wigilii 11 dni zostało, kochani. Ja cię kręcę. Za 10 dni będziemy już tak, wiecie, przygotowywać z gotowaniem na maksa. Ja jeszcze jestem zaspana, nie wyglądam za dobrze. W ogóle jaki mam kwadratowy łeb. No ale takie życie. Jedziemy do szkoły, później się do Was odezwę, a tutaj chłopaki. Jak nie chce się wracać codziennie rano, to trzeba im przypominać, że mają wziąć plecaki. Teraz stoję w drzwiach, mówię plecak. Nikt mnie nie słucha, wychodzi. Znaczy Ignaś mnie posłuchał, Stasiu nie słucha, wychodzi. Mówię plecak, dalej idzie. No, proszę bardzo. <laughs> Jedziemy do szkoły. Żeby nie było na parkingu tłoczno. Zamknięte. Jest tak super, że nie trzeba odśnieżać szyb. Wszystko jest w porządku, przetrze się tylko, wiecie, tymi. Czym? Wycieraczkami i finito. Robię sobie kawę. Byłam w sklepie i kupiłam 3 lody ciepłe. Jeden dla mnie biały, dla chłopców te brązowe, chyba karmelowe, tofi, nie wiem, czy to ma jakiś smak. I kupiłam sobie tatar, był, mówię nie muszę, bo ja uwielbiam po prostu. Więc tatar, jadłam już kanapeczkę, bo ja jem sobie to na bułeczce, na chlebku. No i kawka, usiądę i będę chyba wstawiała post, bo wlatuje bardzo fajny post konkursowy. Więc jeżeli jesteście ze Zduńskiej Woli albo okolic, to zapraszamy do wzięcia udziału, bo naprawdę fajne nagrody są do zgarnięcia u Agaty w salonie. Kochani, już połowa vlogmasów jest za nami. Zleciało to mega szybko. Były dni, w których mi się dobrze nagrywało, były dni, w których trochę już panikowałam, że nie dam rady, nie dam rady. Tak jak z poprzednim wczorajszym mówiłam, jejku, no nie, no nie wstawię wam, będę miała 5 minut. Okazało się, że mam 11, bo ja tak dużo gadam. Kilka ujęć naprawdę wychodzi, wiecie, z tego vlog, więc uff, bardzo cieszę, że się udało. I teraz tak sobie myślę, bo mówiłam wam rok temu, 2 lata temu, bla, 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 że nie będzie vlogmasów, że nie dam rady. I teraz tak myślę, kurde, mówię, co roku wam mówię, że nie będzie, a są. Ale w tym roku myślałam, że ja naprawdę nie dam rady tego pociągnąć, że za dużo obowiązków, bo nawet nie nagrywając codziennie, jakoś miałam tak w głowie, że dużo się dzieje, dużo się dzieje, te zmiany w moim życiu też zaszły i no jest po prostu co robić, cały czas, wiecie, cały czas w ruchu, cały czas coś tam trzeba pozałatwiać, ale udaje się, jakimś cudem się udaje. To już jest 13. dzień vlogowania, a mój nawet chyba 14, bo ja zaczęłam jakby 31, żeby wam pierwszego wrzucić, więc no, jestem z siebie ogólnie dumna i jestem z Was dumna, że jesteście ze mną. Ja i będę to powtarzać na każdym vlogu. Dostałam też takie pytanie, że dlaczego mam tak mało wyświetleń, jak moje vlogi są takie fajne, właśnie naturalne, więc nie wiem.
Nie mam zielonego pojęcia. No nudzi pewnie ludzi moje życie, wiecie, nie każdy lubi takie monotonne. Ludzie też w tych czasach lubią, jak się coś dzieje. No, a u mnie jest po prostu normalne życie, ale ci, co chcą, są po prostu ze mną i ja bardzo, bardzo to doceniam. Dobra, ale więcej nie gadam, bo ja codziennie Wam gadam, gadam, no ale jestem wdzięczna. No to czemu miałabym tego, wiecie, nie wspominać i nie dziękować Wam, że jesteście ze mną, moi stali widzowie, którzy mnie wspierają. To jest ogromnie, ogromnie miłe. Druga kawka wpada, a do tego ciepły lód w białej polewie. Mniam. Coś słodkiego musi być. Nie mam cukru do kawy, więc uzupełnię sobie takim mini lodzikiem. Czemu by nie? Czekam na jedną przesyłkę. Okazało się, że jest ona rozdzielona na pół. Ostatnio coś mam z tym szczęście, że na pół mi rozdzielają, no ale to była duża paczka, dużo rzeczy, bo ona jest do współpracy, więc niestety nie nagram dzisiaj tego filmu, a bardzo bym chciała. Jestem ciekawa, co w tej pierwszej części przyjdzie, a na drugą, no niestety muszę jeszcze poczekać, bo nie jest, że w doręczeniu. Więc nie wiem, sprawdzę później jak dojdzie, czekam, wyglądam przez okno, czy pan z InPostu przypadkiem nie jest już pod moją bramą, bo ja dzwonka nie mam, więc muszę obserwować, ale pewnie by zadzwonił. No, więc tak, dzisiaj fajnie, bo dzisiaj środa to jest taki naprawdę luźniejszy dzień. Jestem w ogóle mega ciekawa, czy Ignaś da radę z tą czytanką. Jak zawsze uczy się błyskawicznie czytać, to ta coś mu tak nie wchodziła wczoraj. Przeczytał dwa razy dobrze pod rząd, no to już mu odpuściłam, bo naprawdę było późno. No i zobaczymy, czekam na ocenę. Na razie są jeszcze na wycieczce, myślę, że za jakieś tam pół godziny wrócą, albo już są, nie wiem, nie mam pojęcia. Więc będę czekała, co tam na Librusie się pojawi, nawet jak będzie czwórka, to nic się nie stało, bo raz lepiej, raz ciutkę gorzej. Czwórka to jest bardzo dobra ocena moim zdaniem. Ja postanowiłam nie być taka wymagająca, same piątki, szóstki, wiecie. Czwórka, bardzo dobra ocena. Zdarzy się trójka, trudno, kurczę. No. No, chodziło mi o to, że nie każda ocena musi być, wiecie, szóstką, piątką. Inne też są w porządku. Trzeba wyluzować, nie wymagać. Dobra, nie wymagać, no wymagać też trzeba, ale kociura! Nie schodzimy na dół, bo ty wchodzisz mi na choinkę. Wszyscy widzieli we wczorajszym vlogmasie. O, czekaj! Czekaj, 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 ona mnie ostatnio bije. Bije mnie, nie idziemy, nie. Zaraz ci dam saszetę albo mokrą karmę z puszki, bo mamy taką i taką i suchą też. Ale suchą jadła rano. O Jezu, bo przez kilka dni nie miałam suchej, albo nawet przez tydzień cały czas jadła mokrą. A suchą staram się chociaż troszeczkę, wiecie, jej dla urozmaicenia dawać. No chodź.
Gdzie ty jesteś? Boże, ona jest taka szybka, ja to się nawet... Ostatnio tak się cieszyłam, bo zrobiłam sobie challenge. <laughs> Ja jestem głupia. Ostatnio zrobiłam sobie challenge, mówię, a nie wyścignie mnie na schodach, mówię. I się tak, wiecie, oglądam, mówię, haha, jestem pierwsza, patrzę, ona przede mną już schodzi. Więc ona jest tak szybka, taka cwaniura. No gdzie idziesz? Gdzie idziesz? Proszę, świąteczne łóżko. Pięknie to wygląda. Delikatna ozdóbka. Ej, ja mam jeszcze tą fajną poszewkę z Shein. Z tymi czapkami Mikołaja, chyba laskami, albo tylko czapki. Zarąbista jest, muszę przebrać. O, wbijasz mi pazury. Mam pokazać? Mam pokazać, czy nie? A jak słyszycie hałas, to to jest suszara. O Jeziuniu. No już, no buziarka trzeba dać. Raz mnie bijesz, raz mnie całujesz, o teraz liżesz. No ludzie. Z nią nigdy nie wiadomo. Ostatnio się rozwścieczyła, jak była moja mama i Zuzia. I ja mówię, daj. Jezu, sorry. <clears throat> Daj. Mówię, może u mnie się uspokoi. Dostałam takiego headshota w łeb, za przeproszeniem. Zostałam drapnięta pod okiem, aż wbiła mi. Mówię, Boże, czy ja mam całe oko? No, więc ona ma takie, wiecie, etapy. Etapy, raz grzeczna, raz O nie, o nie, jakie to było słodkie. Rozczulające. Zobaczcie, jakie ona ma słodkie oczy, jak poluje. O jest, za długo się nie napatrzyliście, ale robi takie słodkie jak ze Shreka. I love you, I love you. O, już teraz nie I love you. Dobra, kończymy zabawę. Nie wolno. Kończymy zabawę. Nie. <gasps> Boże jedyny, widzicie? Masakra. Co to za córka? Niegrzeczna. Teraz się myję. Przyjdziesz do mnie? Kiciunia? Kici, kici. Kici, kici, kici. Tylko proszę cię nie. Jezus, się przestraszyłam. Czy dostanę z łapy, czy nie dostanę z łapy. Mnie to czasami śmieszy, a czasami mi się płakać chce, jak mnie na przykład tak drapnie. O, teraz mi gryzie stopy. Przepraszam bardzo. Kochani, mamy już wieczór. Stasiulek sobie tutaj przysnął. Ignaś siedzi, no i słuchajcie, chodź no Ignaś tutaj na chwilę. Mamy dla Was informację. W grudniu stała się taka rzecz, że Ignaś zgubił zęba. Zobaczcie na to, pierwszy ząb mojego synka, po prostu nie wierzę. No i kto dzisiaj przyjdzie w nocy? Prawdopodobnie.
Wróżka.
Wróżka, zębuszka, no. Mamy takie ładne pudełeczko, ale to pudełeczko dopiero zobaczycie, jak będę nagrywała filmik ze współpracy. No i do niego można włożyć ząbka, tak?
Super, jejku, się cieszę. Pierwszy ząb i drugi już się też rusza, tak? Ten obok.
Tak.
Trzeba było mu trochę pomóc, bo już kolejny rósł jakby pod nim. No, i kto ci pomógł?
Babcia i Zuzia.
Babcia, tak? Przez chusteczkę delikatnie, delikatnie i bum, poszedł, nie było, co nie?
No.
No dobrze, kochani, to my tą wiadomością się z wami żegnamy. Dziękujemy za oglądanie. Buziaki, pa!